No dobrze, to jestem w grze. Tylko potrzebujemy chorągiew. Jesteś tam?
Jestem tam, jestem tam. Eee, jaką chorągiew?
Bo nam się zepsuła.
O.
Chorągiew się psuje bez względu na to, czy serwer lata, czy nie. Ona po prostu liczy sobie czas rzeczywisty, więc trzeba robić nową. Ty, czekaj, te konie to trzeba włożyć. O, stajnię mamy. Właśnie <laughs> stoję naprzeciwko stajni, jest takie, ha! Niesamowite, stajnia. Co jeszcze mamy nowego?
Eee, mamy parę rzeczy. Będziesz musiała popatrzeć sobie.
Mamy stajnię.
Gdzie mamy jakieś gałązki.
Mamy stajnię, mamy to, co żeśmy mieli. A co to jest ta rzecz tutaj? A! Do torturowania, do oswajania więźniów.
Tak.
Taka burza, rany boskie. Eee, to jest debilne, ja tego nie chcę w ten sposób.
Wiesz, że nie mogę wybudować tego? A.
Czego nie możesz wybudować?
Do... Banerka. Patrzę, gdzie mogę wybudować banerek, dlatego że coś...
A czemu?
Mam wrażenie, że mi się z słupem granicznym albo z twoim banerem.
A gdzie... Mój baner też nie istnieje. A gdzie jest twój słup graniczny? Słup graniczny jest za płotem. A istotnie, mamy słup graniczny. Tutaj widzę, Lola cały czas trenuje.
Strasznie mi się ta burza nie podoba.
Nie, jak dla mnie jest całkiem ładna. Tylko mokro jest, no.
Leje, strasznie hałasuje i w ogóle.
No bo burza. Czego byś chciał? Eee, I widzisz, i kwestia jest taka, że teoretycznie powinniśmy tutaj postawić drugi baner, żeby nam się słup graniczny nie psuł. Pytanie, czy ja mogę zrobić taki baner?
Mogę ci dać rzeczy do tego, bo mam przy sobie.
Potrzebuję tylko jeden kawałek skóry. I zobaczymy, czy będę w stanie postawić go tak, żeby obejmował nasz słup graniczny.
Dobra, masz skórę.
Bo to trochę dziwne by było, żeby słup graniczny potrzebował banera, żeby się nie psuć, tak jak wszystko, ale jednocześnie, żeby się, żeby się z nim kłócił, żeby nie pozwalało ci postawić jednego w zasięgu drugiego. To by było dziwne.
Nie wiem, no mówiło mi, że nie mogę postawić banera tam na tym dziedzińcu patrzącym na słup graniczny, dlatego że konflikt jest z innym terytorium.
Okej.
Dobra, czy przestało lać?
Tak, ktoś mówi mi, że nie mogę y, zbudować banera czterdzieści pięć metrów od tego terytorium, ale to jest nasze terytorium. Znaczy, ja rozumiem rozmaite rzeczy, ale to oznacza, że słup graniczny trzeba być może postawić w, na terenie banera, a nie w drugą stronę. Ale to jest bardzo dziwne, ponieważ na przykład banera nie da się naprawić. Można zresetować, ale... Znaczy nie wiem, to wszystko dziwne jest jakieś. Nie rozumiem tego, jak to działa, przyznaję. To bez sensu. No i co? Mogę postawić go tutaj, ale już nie będzie wtedy obejmował słupa granicznego. A słup graniczny jest niechroniony. No to o co chodzi? Ja się pytam. Bo ma włączony naturalny rozkład zero przecinek sześć procent na godzinę i napisane, że baner jest w stanie powstrzymać przed rozkładem, ale nie mogę, nie może stać w ramach banera. No dobrze, i teraz jak sobie otworzę takie coś, to tutaj mamy o, wytrzymałość, protection. No i mamy tutaj protection timer, czyli czas, który można wykorzystać, żeby włączać obronę i to będzie chroniło terytorium przed um, rajdami, ogólnie rzecz biorąc przed napadami. Ale ponieważ gramy nie dość, że na P V P, to jeszcze sami, ponieważ jest to prywatny serwer nasz własny, no to nam się to do niczego nie przyda. Kompletnie. Tutaj mamy podatki i dokładnie. Taki podatek na przykład zapewnia dwadzieścia dwie dodatkowe godziny e, ochrony na następny tydzień i prawdopodobnie, jeżeli nie wykorzysta się podczas tego tygodnia tych dwudziestu dwóch godzin, to one przepadają. Czyli generalnie odpala się tę ochronę, kiedy nie gramy, kiedy chcemy wyjść z serwera, żeby nikt nas nie najechał, jak nas nie ma. I dokładnie po to to jest, czyli nie będziemy tego prawdopodobnie zupełnie używać.
Istnieje taka szansa.
Możemy też dawać łapówki, żeby zmniejszyła się wrogość rozmaitych tutaj rodzajów przeciwników, nazwijmy to. Czy jest to wrogość dla nas, czy jest to wrogość do naszej bazy? Ale oni chyba nie łażą za bardzo, w związku z powyższym tak tutaj nie, tutaj nie podejdą, więc to jest prawdopodobnie wrogość do naszych postaci. Mamy tutaj rozmaite frakcje. To są zwierzęta, to są zapewne ci, kurczę, włóczędzy, których można sobie ten... Można ich zantagonizować. Jeżeli byśmy za dużo ich bili, to koniec końców zaczęliby na nas reagować negatywnie na pierwszy rzut oka. A, i oczywiście są jeszcze coś, coś, co się akurat nam może przydać.
E, są błogosławieństwa. Za siedemdziesiąt cztery monety możemy zyskać większe um, pozyskiwanie X P-ków o trzydzieści dwa procent na przykład. Możemy sobie kupić upgrade, albo możemy um, ofiarować rzeczy, żeby nam się budynki nie rozkładały.
Aha.
Budynki nam się... Właśnie jestem ciekawa, czy budynki się rozkładają, jak nie ma banera. Czy budynki się rozkładają zgodnie z czasem e, rzeczywistym, czy zgodnie z czasem, w jakim pracuje serwer. To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ jak wiadomo, baner się rozkłada e, zgodnie z czasem rzeczywistym. To też jest istotne. Co to jest? A, młyn, młynek.
To jest młynek, w którym się właśnie zrobiło więcej ryżu?
Ty patrzaj, nasza flaga znowu jest czerwono-biała.
Tak, bo się...
Bo ją od nowa postawiłeś, więc jest taka, jaka powinna być, nie, nie tego, nie zresetowała się. Ach. Ja wiem, czemu ludzie od Arka się wkurzyli.
Mhm.
Bo budowanie jest tutaj jak w... Mm, Przede wszystkim tych samych skrótów używa.
Tak.
Nawet, nawet drop tutaj jest O. Zmiana typu ściany jest T. Zmiana obrotu ściany jest Q. Generalnie moim zdaniem jest, nawet jeżeli nie jest wykorzystany dokładnie ten sam kod, to użyli tych samych skrótów i dlatego się pewnie ludzie od Arka i od Latalasa wkurzyli i ten. I mają do nich wąty i dlatego y, ta gra jest niedostępna na Steamie w tej chwili, co szczerze powiedziawszy. No, niech to roz, jakoś rozstrzygną. Ja sobie będę grała, ale...
Powinnaś mieć dostęp do stajni e, teraz dowolny.
Nie.
Co? Nic się nie pokazuje?
Nie, mogę ją otworzyć, ale
E, To, a czy przytrzyma, jak przytrzymasz E?
jak przytrzymam E, to mogę ją zniszczyć, mogę ją naprawić, mogę jej ustawić hasło, mogę otworzyć inwentory i w inwentory mogę wkładać rzeczy do stajni, ale całe to pole z prawej strony mam wyszarzone.
Ale nie, to ten. E, sposób wstawiania konia do stajni to jest z e, tego paska, znaczy z tego kółka dostępu. Put your horse in stable.
No. Nie, nie mam tego w ogóle, ponieważ to nie jest moja stajnia.
Boże.
Nie, mówię, yy, słyszałam, że trzeba mieć własną stajnię, że każda osoba musi mieć stajnię.
No ale to w takim razie musimy mieć również własne konie.
Tak.
Dobra, Negus, wyłaź.
A co, jedziesz gdzieś?
Nie no, chcieliśmy pojechać sobie na jakąś wyprawę, nie?
A to prawda. Dzikus jest level dwadzieścia jeden i jest taki nijaki we wszystkim trochę, mam wrażenie. Jakie ma talenty? Okej, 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 okej. Okej, okej. Nie ma żadnej słabości. A Biedronka? Biedronka. Pokaż mnie się ty. Ale też nie jest jakoś szczególnie dobra, no ale to wiadomo. Mhm. Ale ma słabość. Jest, ciężko się nią kontroluje. Dobra, jeden na dzikusie. Biedronka jest... Hmm. Biedronka nie jest genetycznie najbardziej udana, bo ta, bo ona ma tą słabość doll, w sensie, przynajmniej tak jest to przetłumaczone, w sensie, że jest
Mhm. Durna.
tempa, za bardzo tempa, dosłownie, za bardzo tempa, żeby ją kontrolować. Więc po prostu jest głupia. Niestety, biedna Biedronka.
Jestem badzida.
Biedna Biedronka jest tempa dzida, więc kiepsko się ją kontroluje. Mm, no i niestety, e, ponieważ to jest nasza jedyna samica w tej chwili, to istnieje szansa, że źrebięta będą to dziedziczyć.
A dlatego ja zamierzam sobie złapać inną.
No to, to dobrze będzie złapać inną. A gdzie my jedziemy tak naprawdę?
No nie wiem, chciałaś pojechać sobie na wyprawę, no to jedziemy na wyprawę.
Chciałam pojechać na wyprawę, tylko chcę... Yy, czekaj, zobaczę na mapie, dokąd ja chcę jechać na tę wyprawę. Możemy iść albo do neutralnego, tego, tej wioski neutralnej, do tych rzecznych, ale tam nie ma nic ciekawego.
Można.
Nic, co byśmy, nic czego byśmy potrzebowali w tej chwili. Nie mam bladego pojęcia, jakie jest to miasto większe takie po, na zachód od nas.
No to trzeba zobaczyć. Ja bym tam pojechał. Pojechałbym do miasta, zobaczył, co jest w mieście.
Obawiam się, że tam będą nas bili, więc trzeba będzie...
No to jak będą nas bili, to uciekniemy.
No to ucieknie fakt, mamy konie, możemy uciec. Lisy, czy mogłybyście nie spać, kurczę, na drodze? Ewidentnie by nie mogły. Strasznie mi się podoba w tej grze jedna rzecz.
Wilk.
Trafiłam do niego raz,
Widzę.
ale on śmieszne dźwięki wydaje. Au.
Hmm.
Biegnij, koniu.
Nie mogę trafić w tego cholernego wilka z łuku. Ogo, okej, trafiłam. Nie wiem, czy nie powinien...
Najlepiej się do nich strzela w momencie, kiedy do ciebie biegną.
Boże, strzelam Panu Bogu w okno. Już prędzej w ciebie trafię niż w tego wilka.
A! Ajajajajajaj. Wpadłem na drzewo.
Biegnij.
Mój biedny koniu.
Ale wilk prawie nie żyje.
Wiem.
Można w sumie zsiąść i go tam... Kurde, w nic nie mogę trafić.
Chyba go zabiłem.
Tak, tylko pytanie dokąd? Znaczy, <laughs> pytanie dokąd go zabiłeś? Pytanie gdzie? Gdzieś w tych krzakach chyba padł.
Tak.
Halo?
Zaraz go oskuruję. Widzę go.
Myślę, że lepiej byśmy sobie poradzili, gdybyśmy po prostu zsiedli z konia.
Ale to co, próbujemy wejść do tego miasta?
Możemy spróbować, ale mam... Jestem dziwnie spokojna, że to jest wrogie.
Dobra, to wiesz co? <clears throat> Odstawimy konie sobie tutaj do zagajnika.
Nie, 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 nie. Yy, bo to będzie istotne, żebyśmy mogli szybko uciekać. Jeżeli zaczną, jeżeli podejdziemy do murów i oni zaczną do nas strzelać, znaczy w sensie ciskać w nas yy, tymi, kurde, jakimiś głazami, to znaczy, że jest źle.
Podmiotami.
Halo?
Nikt na razie głazami w nas nie ciska.
Dobrze, to czekaj, to podjedziemy sobie, faktycznie zostawimy konie do zagajnika. Albo tutaj gdzieś.
Hmm? <clears throat>
Dam mojemu zwierzu więcej paszy. Powinieneś przeżyć.
Dobra, zobaczmy, czy...
Jak bardzo dostaniemy w dziąsło.
No. Z jednej strony tutaj jakieś dymy się unoszą.
No to dobrze, no to kurczę, nie wiem, gotują albo mają kuźnię. E! E! Bracia kamraci. Kopernik własną monetę bije. Trzydzieści. Halo? Nie możemy wejść.
Bramy są zamknięte.
O, ta brama jest zamknięta.
I chyba mamy kolejną bramę.
Na pewno mamy kolejną bramę.
Załomotałbym do niej, ale nie mogę. Najgorsze jest to, że nawet nam się nie odblokowało tam znacznik na mapie, więc nie wiemy, co to jest.
Dobra, ty wiesz co, wracamy, bo ja tutaj przyjdę z końmi.
Nie no, ja i wracam, tylko że wracam naokoło.
O Boże, to zajmuje tyle czasu, jakie to duże. Ja też takie chcę.
No, kto by nie chciał.
Nawet ma takie fajne dachy azjatyckie. No. Czy to jest kolejna brama? A nie.
Nie. <clears throat> Tutaj chyba gdzieś mamy kolejną bramę. Mm.
Ty, jakiegoś gościa widzę. Czy to zwierzę?
Mhm. E, nie wiem, czy on właśnie do nas nie strzela.
E.
Nie.
Pokój, pokój, pax vobiscum. My nie próbujemy wam zrobić żadnej krzywdy. My tutaj jesteśmy tylko i wyłącznie po to, e, że
Jacyś pikinierzy.
mam powiedzieć dzień dobry. Czy to jest ta, ta część, którą żeśmy przyszli?
Tak.
Cześć, cześć, słuchajcie. O,
A. Au.
spieprzamy.
To jest... A się aktywowali w tej chwili. Ła. O kurde, jestem zmęczona.
Ja też, znaczy jeszcze nie jestem zmęczony, ale dostałem tak do, całkiem solidnie w papę.
Mówiłam, że strzelają do nas. Strzelają do nas głazami. Słuchaj, gościu, kurde. Nie biegaj za moim dowódcą, bo ci zrobię krzywdę. A, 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 a. Jestem psem zaczętno-obronnym. Zaczepiami trzeba mnie bronić. A ty też jesteś taki... O, dobra, okej, nie. To głupi pomysł.
Nie, jestem też taki lepszy i kurde nie wiem, gdzie jest mój koń.
W zagajniku, tutaj. Dobra.
Tam, gdzie go nie ma.
Koniec pieprzyły?
Dobra, wiesz co, idę do ciebie.
Weź łuk. Strzelaj do niego.
A, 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 nie.
Kurde, w Panu Bogu w okno znowu. Kurde, umarłeś? Nie, nie umarł. Czekaj.
Nie umarłem, ale leżę.
O, też nie jestem... O, ja też leżę. I nas zabije. Ja mam wrażenie, że tutaj coś można zrobić, żeby kogoś podnieść.
Mhm.
Hmm, interesujące. No więc tak. Yy...
No ja jestem w domu. Znaczy, zaraz będę.
Dobra, jestem w domu. I teraz tak, co musimy zrobić? Musimy... Mamy tylko jednego konia już.
Wiesz co, ja biorę Lolę.
I co, na piechotę będziesz zasuwał?
A co, jaki mam wybór?
No dobra, to ja... <clears throat> Ale oni wrócą na swoje stanowiska, więc nie będzie tam problemu. Wiesz, tak się zastanawiam nad tym, co żeśmy zrobili i tam wszystko było mniej więcej na levelu trzydziestym, nie?
Mhm.
Tak dziesięć prawie leveli nade mną.
No.
osiem nad tobą, dziewięć nade mną. To nie był dobry pomysł, ale przynajmniej zdobyliśmy bardzo pożyteczne doświadczenia.
Cenne doświadczenie.
Tak, dokładnie.
To jest pytanie, ile nasze um, torby są w stanie wytrzymać.
Mhm.
Bo ja tam oczywiście mogę pojechać bardzo szybko, ale nie chcę się zostawiać samego.
No nie wiem. Wiesz co, już prędzej zostaw mnie samego i pojedź tam i spróbuj znaleźć konie.
Dobra. To ja w takim razie wypruwam, a ty sobie tutaj podróżuj z Lolą.
Tak, znaczy powiem szczerze, ty mi to wie, na wiele, na wiele się mi nie przydasz.
Bo jestem tak samo goła jak ty, to prawda. Mogę co najwyżej kopać koniem.
Dokładnie.
Dobra, gdzieś tutaj mnie szlak trafił. Teraz pytanie, czy ktoś tutaj jeszcze jest? Nie, poszli sobie w cholerę. Okej. Koni nie widzę. Dobrze. Mm. szesnaście minut masz jeszcze, żeby tutaj dotrzeć.
A! Chyba widzę nasze konie.
Gdzie?
Nie masz mnie na mapie. E, myśmy padli nie tam, gdzie nam się wydaje, że ten. E, nasze konie są... Wiesz co, pomyliliśmy się co do mostu.
A, czyli więcej mostów tutaj jest. Aha, czyli to jest większe niż mi się wydawało. Okej. Dobra, idź tutaj do swojego grobu.
Tak, e, a ty jeśli pojedziesz na południe
Aha.
od tego miejsca drogą e, i podjedziesz od południowej strony miasta.
Dobra, ty to się spiesz i weź swoje ten, weź konia na follow.
To właśnie już, już, już ten, znaczy nie, nie, ja nie, nie poszedłem do tych koni, ja idę do swoich rzeczy.
Dobrze.
Idę do swoich rzeczy, ponieważ mi się to zaraz zdesponi.
Na południe mam jechać, czyli tam.
Tak, od południowej strony miasta jest most i przy tym moście są konie.
Dobra.
No, wiesz co? Właśnie sobie pomyślałem, że ta cała opcja pod tytułem śmierć i strata, znaczy ta zgubione konie, et cetera, et cetera, to bardzo jest Gryzelda Barbarowe.
Bardzo. Innymi słowy, Gryzelda i Rabarbar to są po prostu tłumoki.
Tak. A.
Żeby nie powiedzieć, że my jesteśmy, ale byłam przekonana, że już żeśmy dotarli do tej bramy z powrotem.
Też mi się tak wydawało, ale okazuje się, że wcale nie. Dobra. Odzyskałem swoje rzeczy.
Odzyskaj swoje rzeczy, a ja oczekuję na ciebie z końmi.
Tak, jeszcze muszę Lolę złapać po drodze.
Dobrze. Mamy Lolę, mamy konie, mamy wszystko i możemy wracać.
Rany boskie, jakie tu wszystko jest niebezpieczne.
No.
Wszystko, wszystko próbuje nas zabić.
Zbyt niebezpieczne.
No ale pamiętasz pierwsze dni w Arku?
E, tak.
No właśnie. Ja szczerze powiedziawszy, jak grałam sobie w Scorched Earth, to miałam tak, że po prostu, kurczę, jak, wybudow- jak, udawa- jak udało mi się wybudować sobie jakąś szopę, to prawie z niej nie wychodziłam. A ty, ty masz już hełm taki z kitą. Ja mam cały czas z bażęcimi piórami.
Jak Lola.
Nie wiem, czy stawianie mnie z Lolą na jednym poziomie jest... Napawa mnie szczególną radością.
Wiesz, no Lola jest... Masz rację w sumie. Lola jest wyższego poziomu od ciebie i to dużo.
Wyjdź i nie wracaj. Jesteś świnia, Gordon.